No, witam Was serdecznie z pięknej, leśnej scenerii. I dzisiaj taki temat, który, tak jak sobie patrzę, jak on się wewnątrz mnie układa, to on jest pewnego rodzaju kontynuacją tego materiału poprzedniego, zatytułowanego Wszystkiemu winni rodzice. I tam był podtytuł Czy aby na pewno, tak? Gdzie no, ja powiedziałbym, że zrobiłem taki zarys pewnego konceptu patrzenia na tą kwestię, tak z mojego punktu widzenia, też z mojego doświadczenia i życiowego, i zawodowego. I tutaj też od razu chciałbym Wam podziękować za różne komentarze ciekawe, które w tym temacie padały. I tak, i dzisiaj, tak jak powiedziałem, tak to się we mnie układa, że będzie pewnego rodzaju kontynuacja, bo dzisiaj chciałbym, żebyśmy sobie porozmawiali o dorosłości. Dorosłości, ja od razu powiem, że ja mam tutaj znak równości między terminem dorosłość i terminem dojrzałość. Tak, także to takie moje spojrzenie. I zacznę może od tego. To już gdzieś tam wydaje mi się, że też przy innej okazji mówiłem, ale warto tutaj w tym punkcie to podkreślić, że w świetle prawa ta formalna dorosłość to jest wtedy, kiedy kończymy 18 rok życia. Natomiast jeżeli sobie popatrzymy tak, dorosłość możemy rozpatrywać wieloaspektowo. Ja na razie robię taki wstęp. Jak sobie popatrzymy na taki nasz rozwój nawet w zakresie fizycznym, ale również też i takim psychologicznym, no to tak fizycznie, no to mówimy, że taką pełnię dorosłości uzyskujemy tak około, tak, no bo wiadomo, że to człowiek to jest istota żywa, tak, i to nie jest tak, że przychodzi jakiś termin i bach, mamy dorosłość, tak, ale tak plus minus około 25 roku życia, bo wtedy dopełnia się proces mielinizacji włókien nerwowych, zakończeń nerwowych w mózgu. I dopiero wtedy mówimy, że ten mózg zyskał pełnię swojej dojrzałości, dorosłości i tak naprawdę też mniej więcej w tym okresie mówimy, że ta nasza osobowość się ukształtowała. Nie? To jest tak z punktu widzenia tutaj, można by powiedzieć, biologii i psychologii. Natomiast ja bardziej bym chciał dzisiaj tak życiowo, tak, bo gdzieś nawet W odpowiedzi na jeden z komentarzy, które padły ostatnio pod materiałem, powiedziałem coś takiego, że no właśnie tak patrząc na ten temat w taki życiowy sposób, to no właśnie to ta dorosłość jakoś się tej metryki nie ima. I rzeczywiście możemy mieć tak, że mamy młodych ludzi, takich tam powiedzmy właśnie 20-letnich około, tak, którzy cechują się ogromną dorosłością, dojrzałością. I mamy też ludzi, którzy mają już tych lat dużo więcej, nieraz 50, nieraz 60. No i widać, że tam jeszcze, jakbym ja miał to tak bardziej precyzyjnie opisać, tak? Bo nie jest moją intencją ocenianie, tak, kogokolwiek. Bardziej mi zależy na tym, żeby nie wiem, rzucić światło na pewne procesy, żebyśmy pewne rzeczy może poczuli, zrozumieli, żeby one nam jakoś fajnie służyły, tak? Także w przypadku tych drugich osób, tych, tak jak powiedziałem, 50, 60, nieraz 40, tak? No jakby z założenia każdy z tych jakby przedziałów wiekowych, no nie mamy wątpliwości, że mówimy o osobach metrykalnie dorosłych. Natomiast nie tak rzadko się zdarza, że ludzie w tym wieku mają jeszcze część jakby struktur swojej osobowości tkwiących w niedojrzałości. Czyli w tym procesie wychowania, też nie chciałbym tutaj zrobić kolejnego jakiegoś elaboratu na ten temat, ale w tym procesie wychowania, tak, gdzie już sobie tam w wielu miejscach mówiliśmy, że tak ważne jest, żebyśmy mieli takie bezpieczne warunki do tego, żebyśmy mogli sobie te wszystkie swoje emocje przeżywać, żeby rodzice nam towarzyszyli w tym, żebyśmy my uczyli się je, no właśnie, obsługiwać w sposób dojrzały, tak, i tak dalej. Tak, no to w tym procesie wychowania, gdy nie było tych warunków, żeby mnie mama czy tata jakoś fajnie przyjęli, zaopiekowali w momencie przeżywania jednej z wielu trudnych emocji, tak, no to ja musiałem korzystać wtedy z tych mechanizmów obronnych. Tak, zawsze mówię tutaj, że te takie dwa takie najpowszechniejsze to jest tłumienie i wyparcie. I tak naprawdę musiałem sobie zamrażać, używając pewnego takiego metaforycznego terminu, różne takie emocjonalne kawałeczki siebie. Czyli tak jakbyśmy sobie tak obrazowo popatrzyli, że ta osobowość nasza, tak, to nasze ja, to jest takie ładne, ładne koło, tak jakbyśmy to gdzieś, nie wiem, miałbym tu flipchart, tak, w tym lesie i mógłbym wam to rozrysować, to jakby z tego koła tam takie są powycinane takie właśnie wycinki, gdzie ja gubię z tym kontakt, tak, no bo najważniejsze było to, żeby jakoś przetrwać i iść dalej, pójść sobie właśnie do tej dorosłości, przetrwać to dzieciństwo, ten okres młodzieńczy. I ponieważ ja mam te wycinki zamrożone, tak, no bo musiałem je zamrozić, no to one tak naprawdę nie mogły sobie dojrzeć. I mimo że ja dzisiaj mam lat właśnie tam 40, 50, 60 czy więcej, dopóty, dopóki nie znajdę sposobu na to, żeby rozmrozić te kawałki, to one będą jakby co jakiś czas będą nas zabierać do takich dziecięcych form reagowania. Tak? Także mam nadzieję, że to jest do tej pory w miarę jasne. Tak? Czyli to nie chodzi o to, żeby oceniać kogokolwiek, tylko żebyśmy przede wszystkim, ja mam taką wizję, bo nam jest najłatwiej mówić, no tak, to ja widzę, że tam, nie wiem, <laughs> mój mąż, moja żona, moja mama, mój tata, czy jeszcze ktoś inny, no tak ma, nie? No, łatwiej nam jest pewnie widzieć u kogoś pewne kwestie. Ja uważam, że największy użytek robimy z tego, jak sobie zaczynamy patrzeć do siebie, nie? Czy ja być może mam tam takie kawałeczki, a w mniejszym lub większym stopniu to ja się tak trochę pokuszę o taki sąd uogólniony. Każdy ma w mniejszym lub większym stopniu, tak? Oczywiście możemy się teraz tak tutaj za pośrednictwem internetu spotykać w takim momencie, gdzie już część tych kawałeczków sobie porozmrażaliśmy, tak? Ale to nie znaczy, że tam więcej nie ma, tak? I tutaj ja bym chciał dzisiaj tak kilka takich kwestii poruszyć, które w mojej opinii są związane z dorosłością, czyli po drugiej stronie, jeżeli tych kwestii nie ma, jeżeli one funkcjonują inaczej, to będziemy mówili o tym, że tam gdzieś nam pewnie właśnie w tym tle działają jeszcze te zamrożone dziecięce kawałeczki. No i właśnie, żebyśmy z tego zrobili sobie jakiś taki fajny użytek dla siebie. I zobaczcie, moi mili, pierwsza rzecz, którą chciałbym poruszyć, ona jest związana no właśnie z tym materiałem poprzednim, nie? Że zobaczcie, ten poprzedni materiał Mimo że on właśnie wywołał różne właśnie refleksje, różne emocje i bardzo dobrze, tak? Bo właśnie trochę taka tu też jest intencja, żebyśmy tak mogli sobie podyskutować, podzielić się tym, co uważamy, jak widzimy te kwestie, które tu poruszam. Ja jestem otwarty. Natomiast ten materiał nie był, tak paradoksalnie, on nie był o rodzicach, w takim sensie, on nie był o rodzicach w tych kategoriach, że będziemy tutaj teraz rozliczać rodziców, że oni zrobili coś źle. Nie? Bo ja sam jestem rodzicem i mimo myślę, że całkiem sporej ilości pracy wykonanej nad sobą, mimo świadomości, mimo tego, co robię zawodowo, to i tak, i tak popełniam jakieś błędy i tak, i tak gdzieś tam w jakimś tam stopniu no pewnie zrobię coś, z czym moje dzieci będą też pewnie gdzieś później tam sobie pracowały i ja lubię powtarzać, że w tym procesie towarzyszenia naszym dzieciom, bo ja bardzo nie lubię mówić wychowania, uważam, że to jest bardziej takie mądre towarzyszenie właśnie z tego takiego dojrzałego stanowiska, to tak naprawdę chodzi, żebyśmy rzeczywiście no nie starali się być rodzicami idealnymi, tylko żebyśmy rzeczywiście robili tak, żeby <laughs> spieprzyć jak najmniej. Tak, to jest moje stanowisko. No i tak je wygłaszam tutaj. Także ten materiał poprzednio nie był o tym, żebyśmy teraz rozliczali rodziców, że są niedojrzali, że różne okropne rzeczy robili i tak dalej. No wierzcie mi, ja przez kilkanaście lat pracy zawodowej to natowarzyszyłem się przy ogromnej ilości takich drastycznych historii ludzkich, także wiem, jak potrafią wyglądać te domy rodzinne, tak? Ale to nie jest o tym, tylko zobaczcie, że ten materiał był o tym, co my z tym dzisiaj możemy zrobić. Tak? I tu zobaczcie, to jest ten punkt pierwszy, nie wiem czy nie najważniejszy, do tematu dorosłości. Osoba dorosła. Jeżeli ja jestem dorosły, jeżeli ja jestem dojrzały, no to ja już nie tkwię w jakimś punkcie takim, że gdzieś kiedyś coś mi się wydarzyło i dlatego ja dzisiaj nie ruszę. Owszem, to, co się wydarzyło, może sprawiać, ale nie musi. To też od razu zaznaczę, tak? Że mam dzisiaj ciężej z jakiegoś powodu, nie? Chociaż jakbyśmy tam pewnie popatrzyli z jakiegoś takiego dużego planu, to mogłoby się okazać, że to ciężej nam doskonale służy, tak? Ale to już nie o tym dzisiaj. Tylko to właśnie chodzi o to, że Że ja już nie patrzę tam za te moje plecy, tylko stoję dzisiaj, biorę swoje życie w swoje ręce i mówię, okej, no to co ja z tym zrobię? Tak? Bo zobaczcie, powszechną cały czas praktyką jest to, że taki przykład pierwszy z brzegu, nie? Jeżeli mieliśmy rodziców takich bardzo, powiedzmy, krytycznych, którzy często stosowali, no też to nazwijmy przemoc werbalną, taką emocjonalną, tak? Czy nie mówimy tu o przemocy fizycznej, tak? Chociaż to jakby też można by tutaj wrzucić, tak? Ale jest ta przemoc psychiczna. Bardzo często słyszeliśmy od ojca czy od matki, ty debilu, ty idioto, tak? Ty głąbie zasrany, tak? I tak dalej. No takie rzeczy się zdarzają, to pewnie dobrze wiecie. I zobaczcie tak, i okej, jedna część tej historii jakoś nam wychodzi, tak w sensie pojmowanie jednej części tej historii, że potrafimy dojść do takiego momentu, bo to nieraz wcale nie jest oczywiste, tak, ale potrafimy dojść do takiego momentu, gdzie uznajemy, że to było złe, że w ten sposób rodzice mnie skrzywdzili, że mi w pewien sposób poturbowali poczucie własnej wartości i tak dalej, nie? Okej, zgodzimy się tutaj, nie? Że to było krzywdzące. Natomiast potem spora część tych ludzi, którzy właśnie tak uważają, w momencie, kiedy coś im nie wychodzi, w momencie, kiedy albo mają coś spróbować, cokolwiek, no to sami do siebie mówią, no ale taki debil jak ja, no to przecież wiadomo, że tego nie zrobi. No to przecież ja tutaj się w ogóle do niczego nie nadaję, jestem głąbem zasranym, nie? I tu zobaczcie, i tu jest ten moment, kiedy warto się zatrzymać, tak? Powiedzieć sobie stop. Bo to jest ten moment, na tym zdaje się skończył się poprzedni materiał. Poprzedni materiał skończył się z tym, że to nie jest twoja wina, czy już używając tego bardziej dojrzałego terminu odpowiedzialność, że gdzieś kiedyś ktoś cię skrzywdził albo coś tobie zrobił, co wywarło na tobie jakieś piętno. Ale twoją odpowiedzialnością jest, co ty z tym dzisiaj robisz. I tutaj zobaczcie, że jeżeli chodzi o ten proces dojrzewania, tak żebyśmy my sobie dojrzeli, nawet jak mamy, nie wiem, 40 parę lat, to tu chodzi o to, żebyśmy potrafili się zatrzymać, złapać kontakt ze sobą i tak naprawdę spróbować odpowiedzieć sobie na pytanie, ale czy ja tego tak naprawdę, tak w głębi duszy potrzebuję? Żebym ja teraz dzisiaj sam sobie tak dowalał, nie?
No bo tutaj możemy wrócić do tego, co tam tak naprawdę w naszym wnętrzu zachodzi. W naszym wnętrzu zachodzi taka historia, że mamy tam te trzy postaci, o których już w różnych materiałach mówiłem. Wewnętrzne dziecko, wewnętrzny rodzic, wewnętrzny dorosły. Tak? I teraz tak, wewnętrzne dziecko, ono się jakoś czuje. Tak? Czyli wewnętrzne dziecko na przykład w obliczu staje teraz do jakiegoś nowego zadania. Jest jakieś wyzwanie przed tym. No i ponieważ nie było w dzieciństwie wzmacniane, nie ma właśnie tutaj dobrego kontaktu z tym swoim poczuciem wartości, no to się boi. Po prostu, nie? To się boi. Na to do akcji wkracza wewnętrzny rodzic. Wewnętrzny rodzic nauczył się traktować to dziecko od zewnętrznych rodziców, tak? Od tych naszych biologicznych. I ta sytuacja, którą przed chwilą opisałem, jest właśnie takim żywym jakby odniesieniem do tego, że no to teraz mój wewnętrzny rodzic będzie dokładnie według tego samego wzorca traktował moje wewnętrzne dziecko i w ten sposób my nie dojrzejemy, nie dorośniemy. W ten sposób to wewnętrzne dziecko, czy te zamrożone kawałeczki w nas samych nie mają warunków do tego, żeby dojrzeć. W ten sposób my siebie dzisiaj dalej traumatyzujemy, tylko to zobaczcie, to już dzisiaj nie rodzice robią. Rodzice już bardzo często dawno przestali. No nie zawsze, bo wiem, że są różne historie, ale często dawno, dawno przestali, a dzisiaj to my sami to robimy. Tak? Czyli co jest tutaj tym ruchem, który sprzyjałby temu, żebyśmy mogli sobie dorastać, dojrzewać? No próbować sobie złapać kontakt z tym wewnętrznym dorosłym właśnie. A wewnętrzny dorosły widzi to dziecko z tymi przeżyciami. Widzi, rozumie tą historię, nie ocenia w żaden sposób. Tak, tylko patrzy oczami pełnymi miłości i mówi, no widzę, że się boisz. Po prostu. Nieraz, słuchajcie, to zdanie, ono już jakby zamiata system, tak? Że samo to, że zobaczymy to tam się coś uwalnia, tam się coś rozmraża. Jest jeszcze inne takie bardzo ważne zdanie, jak sobie tak patrzymy na te swoje wewnętrzne dzieci, które przeżywają coś trudnego, to popatrzeć tymi oczami pełnymi miłości i powiedzieć, masz prawo.
Masz prawo się tak czuć, tak? Jak sobie popatrzymy, znając cały kontekst, no to tak, to masz prawo, tak? I w ten sposób uczymy się reagować na siebie z innego poziomu, tak? I zobaczcie, to jest taki chyba jeden z najważniejszych kroków do tego, żebyśmy mogli funkcjonować w sposób dorosły. I zobaczcie, jak zaczniemy sobie to praktykować, no to pewnie coraz częściej zaczniemy odkrywać to, że w wielu sytuacjach tak naprawdę, no to ja odpowiadam za to, jak ja się czuję, to ja odpowiadam za to, w jakim miejscu jestem, to ja odpowiadam, albo tutaj jakby powiem, bo to trzeba rozdzielić, współodpowiadam za jakość relacji, w której jestem, to ja odpowiadam za to, jak się kształtuje moje życie zawodowe, tak? To dzisiaj to zależy ode mnie. Tak? I zobaczcie, że człowiek dorosły to jest właśnie ten człowiek, który, raz jeszcze powiem, bierze odpowiedzialność. To jest punkt pierwszy. Człowiek dorosły to jest człowiek, który nie obwinia innych dookoła. To nie znaczy, że zaprzecza na przykład jakimś krzywdom, które zaistniały, tak? No bo to trzeba rozdzielić, dlatego to zdanie, to nie ty odpowiadasz za to, że ktoś cię skrzywdził. To ten ktoś odpowiada, ale za to, co ty z tym dalej robisz, to już jest twoja historia. Tak? I zobaczcie, człowiek dorosły bierze życie w swoje ręce. Człowiek dorosły, człowiek dojrzały, tak? Człowiek dorosły, jeżeli jest jakaś kwestia, która go w życiu uwiera jakoś, no to on się temu przygląda, najczęściej pod takim kątem, ok, co ja mogę tutaj zrobić? Czyli człowiek dorosły częściej stoi w trybie sprawczości, w trybie bycia człowiekiem sprawczym, niż w trybie bycia ofiarą. Tak? Tam, gdzie wchodzimy w tryb ofiary, tam jesteśmy bardziej właśnie skontaktowani z tymi dziecięcymi kawałeczkami, tak? Także to chyba dzisiaj tyle. Już temat jest bardzo szeroki. Tutaj jakby absolutnie nie wyczerpałem tego wszystkiego, co można by powiedzieć o dorosłości, ale tak sobie pomyślałem, że nie wiem, jak mi się ten koncept utrzyma jeszcze przez kilka dni, no to może tam podorzucam jeszcze jakieś materiały, ale dzisiaj może chciałbym zostawić to w takim punkcie, tak, żebyśmy sobie tak może, nie wiem, pozastanawiali się, poczuli to, co do tej pory tutaj jakby padło, to, co do tej pory wniosłem i oczywiście ja bardzo chętnie poznam Wasze opinie, jeżeli tylko zechcecie się nimi podzielić w komentarzach czy inną drogą. Na koniec jeszcze, moi mili, taka tutaj mała prywata. Ja mam na swojej stronie, tak, www.dawidurbanowski.pl, mam taką informację, tak, ponieważ mam bardzo dużą ilość jakby telefonów, zgłoszeń, tak, na terapię. Mam taką informację, że najskuteczniejszą formą jakby kontaktu w tej chwili jest forma pisana, czyli wysłać do mnie czy to SMS, można mnie złapać na Messengerze, można mnie złapać na WhatsApp, można napisać maila, tam jest też ze strony zakładka kontaktowa, ponieważ przy tej ilości osób raz, że rzeczywiście bardzo dbam o higienę i o to, żeby potem po intensywnej pracy gabinetowej z ludźmi nie wykonywać jeszcze intensywnej pracy telefonicznej, <laughs> gdzie też rozmawiam z różnymi osobami. No i druga kwestia taka stricte logistyczna, tak? Jeżeli siedzę w gabinecie ileś godzin i mam te 10-minutowe przerwy pomiędzy spotkaniami, no to ja wtedy też nie oddzwaniam, tak? Bo jeżeli ja mam tam przez te 10 minut 7 połączeń, no to i tak, i tak nie jestem w stanie oddzwonić. Na też jakby potrzebuję tej chwili na to, żeby troszkę odsapnąć, złapać kontakt ze sobą. Dlatego, moi mili, najskuteczniej jest napisać i wtedy ja w dogodnym dla siebie momencie siadam z kalendarzem i proponuję terminy, czy odpowiadam na zadane pytania. To taka mała prywata, którą chciałem tutaj dorzucić. No dobrze, ja dziękuję Wam za dziś, pozdrawiam ciepło i do zobaczenia następnym razem.